Hej, hej, dzisiaj będą zakłady szybkiego, nieco na innych zasadach, ponieważ jak widzicie tutaj mamy dwa zakłady, ale na jedno losowanie, a tu mamy dwa zakłady, ale na 5 losowań. Oczywiście zajmiemy się właśnie tym, co jest na jedno losowanie, tym kuponem, a później zobaczymy to, więc tutaj będzie 5 tabelek, a tu oczywiście jedna i ta jedna, która będzie obowiązywać tutaj, będzie obowiązywać też na te dwa zakłady, bo zaczynamy od tego losowania, tak jak możecie zobaczyć. A więc łącznie mamy 4 zakłady, no a losowania już mamy inaczej. Stawka podstawowa i tu właśnie jest na własne liczby, wypełniałam wkład 24 zł. No i dobrze, będziemy zaczynać, żeby było cokolwiek, co najmniej dwie liczby są nam potrzebne. Leci tabelka, tutaj mogę zaznaczać na tym kuponie, bo to jest tylko jedno losowanie. No i uwaga, siódemka nie pojawia się, mamy jedenastkę, jedna jest, 16 nie ma, 23 nie ma, 27 nie ma, no i 31 niestety nie ma, tylko jedna liczba, a więc za mało. No i ten kolejny zakład, 17 nie ma, 19 nie ma, 20 nie ma, no i widzimy, że mamy 21, ale niestety tylko ta jedna liczba, no bo na tej liczbie właśnie kończymy w tym losowaniu, a więc niestety cały kupon tutaj się nie udał. No tak to wyszło, ale zobaczymy, co tam będzie w tych tutaj. I tak jak mówiłam, będzie ta sama tabelka, bo od niej zaczynamy i później jeszcze będą 4 tabelki, bo łącznie mamy 5 losowań. No to tabelka ta sama i tutaj już nie mogę zaznaczać, bo mamy kilka losowań. No ale dobrze. Jedynka. Nie ma jedynki. O, mamy liczbę 3, więc jedna już jest. O, i mamy ósemkę. To już coś będzie. 2 zł na pewno. 14 nie ma, 22 nie ma, 28 nie ma, ale mamy 2 zł. Ja tutaj sobie zapisuję. To kolejny zakład oczywiście na to samo losowanie, więc patrzymy. O, liczbę 3 mamy, no to już jedna jest. O, mamy szóstkę, no to mamy już na pewno 2 zł, fajnie. Dziesiątka niestety nie, było blisko, bo jedenastka. 14 nie ma, 27 nie ma, 32 nie ma, ale mamy znowu 2 zł, no to fajnie tutaj lepiej poszło. Leci kolejna tabelka, kolejne losowanie. Jedynka nie pojawia się, liczba 3 też nie, 8 nie, 14 nie ma, 22 nie ma i 28 nie ma. Niestety pusto. Kolejny zakład na to samo losowanie.
Trójki nie ma, szóstki nie ma, dziesiątki nie ma, 14 nie ma, 27 nie ma, no i 32 mamy, ale tylko ta jedna tutaj się odhaczyła, a więc nic z tego. Będzie kolejne losowanie, kolejna tabelka. Jedynki nie ma, ale mamy liczbę 3, więc już jedna jest. Ósemki niestety nie ma, mimo że było blisko. No i tu też było blisko, bo 14, a w losowaniu 15, 22 też było blisko, 28. No niestety tylko jedna i kolejny zakład i już wiemy, że na pewno mamy coś, bo liczbę 3 mamy, ale nie wiadomo, czy dodamy jeszcze jedną. Szóstka niestety nie pojawia się, dziesiątki nie ma, czternastki nie ma, 27 nie ma, no i 32 nie ma. A więc mimo, że była ta pierwsza liczba, nie dodaliśmy kolejnej, co niestety skutkuje tym, że nie mamy niczego tutaj w tym losowaniu. A jeszcze mamy tylko dwa losowania, a więc uwaga, jedynki nie ma, trójki nie ma, ósemki nie ma, czternastki nie ma, 22 nie ma i 28 nie ma. Więc kolejny zakład i znowu tak, trójki nie ma, szóstki nie ma, dziesiątki nie ma, czternastki nie ma, 27 nie ma, no i 32 nie ma. Okazało się, że totalnie nic. Wielka szkoda. A już ostatnie losowanie, więc ostatnia szansa na to, żeby tutaj coś dodać. No i uwaga, jedynki nie ma, trójki nie ma, ósemki nie ma, czternastki nie ma, 22 nie ma, no i 28 nie ma. Ostatni zakład, ostatnia nadzieja. Trójki nie ma, szóstki nie ma, mamy dziesiątkę, no to jedna liczba. 14 nie ma, mamy 27, no to dobrze, coś jeszcze dodamy. A 32 nie było, bo było 31, tak? No to na pewno dziesiątka i 27, zgadza się. No chociaż tyle, że coś tam jeszcze dodaliśmy. I tak wiecie co, patrzę sobie tutaj na te liczby i one mi coś przypominają. Już Wam pokazuję. Chyba to dobrze widzę. Zaraz zobaczymy wspólnie. Tabelka ta sama, niech zostanie. O, tutaj sobie notowałam te moje dzisiejsze, ale widzicie? Tutaj mamy takie coś. Mamy siódemkę na to losowanie.
Mamy jedenastkę, mamy dwie liczby, tego by nie było, tego nie ma, ale tutaj 27 i 31. Widzicie, szkoda, że nie miałam na to losowanie akurat tego zakładu, bo miałabym 5 dyszek. A oczywiście pokazuję ten kupon, gdzie miałam na jedno losowanie, gdzie na początku sobie sprawdziliśmy. No i właśnie 4 losowania później, po tym losowaniu miałabym wtedy 5 dyszek. Tak mi się te liczby coś na nie patrzy, znajomo wyglądały. No i faktycznie 4 bym miała, no ale jak nie ma, no to w sumie nie ma o czym mówić, ale to taka ciekawostka. No ciekawe właśnie. Tak to wyszło. No ale niestety, finalnie wynik jest inny. A dokładnie ile mamy? Szóstkę, tak? Mamy szóstkę. A więc na wkład ile? 24 zł. Niestety szóstka tylko, więc minus 18 zł. Niestety minus, ale bywa i tak. Mam nadzieję, że cały tydzień taki nie będzie. No i zapraszam na kolejne filmy. Już jutro będą właśnie wyjątkowo nie będzie zakładów, bo będą nowe ekspres losy, błyśnij kasą, no i spróbujemy zabłysnąć, oby to się udało. Kibicujcie i dziękuję za oglądanie. Nowe osoby zachęcam do zostawienia subika. Dziękuję i udanego tygodnia dla Was. Pa!